Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie miesięczne na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych pod znakiem Panny. Moje kochane panienki, mam nadzieję, że to czytanie będzie pasowało do Waszej sytuacji życiowej i mam nadzieję, że to, co karty pokażą, będzie Wam pomocne nie tylko na ten miesiąc, ale również na e, przyszłość. Kochani, pierwsza karta to jest Wasz temat we wrześniu. Rycerz monet. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało. Dziesiątka mieczy, Wasza świadomość, dziewiątka monet, Wasza podświadomość, śmierć. To, co było, król mieczy, to, co będzie, cesarzowa, Wasza energia, szóstka kielichów, energia zewnętrzna, as buław. Wasze obawy lub nadzieje, siódemka kielichów i karta na przyszłość, na te kilka tygodni i to jest dwójka monet. Jakaś zmiana, jakaś zmiana, zmiana finansowa, być może jakaś zmiana się zapowiada w pracy, ale do tego jeszcze dojdziemy. Na razie zobaczymy Wasz temat, czyli zaczynamy od pierwszej karty, Rycerz monet. Rycerz monet to jest e, karta pokazująca, że człowiek coś osiągnął w życiu, inwestował w coś, co dla niego ważne było i teraz może zabłyszczeć, będzie miał jakieś pozytywne efekty swojej pracy, będzie widział, będzie się cieszył. Um, ale co my tutaj mamy? Dziesiątka mieczy, karta troszeczkę przeszkadzająca, tak? To jest karta, która pomaga albo przeszkadza. No tutaj, tutaj muszę powiedzieć, że jak widzę dwie karty, to widzę, że oczywiście być może niektórzy z Was os-, osiągną ten sukces i to, o czym marzyli, ale to będzie kosztowało Was dużo, dużo, dużo wysiłku, dużo pracy, e, i na końcu będziecie się troszeczkę czuli tacy wyrzuci i wypluci, że tak powiem. Tak jak ta dziesiątka mieczy tutaj pokazuje, człowiek po prostu już nie ma siły. Także to dążenie do celu, które tutaj widzimy w Waszym temacie, to aby w końcu coś mieć w garści, bo tutaj chodzi o, o monety, coś takiego, co można dotknąć, sprawy materialne. Em, czyli to będzie tutaj dla Was bardzo ważne w tym miesiącu, ale Wy będziecie również na, e, końcu swoich sił, aby to osiągnąć. Osiągniecie, osiągniecie ten, ten, ten sukces, ten, um, w tym swoim zaangażowaniu, ten efekt będzie tutaj widać, ale tak jak powiedziałam, będziecie troszeczkę też zdruzgotani. Co my tutaj mamy? Trójka kielichów. Trójka kielichów, czyli jakieś um, konstelacje z innymi ludźmi, układy z innymi ludźmi będą dosyć pozytywne. Piątka pentakli, znowu monety się pokazują. Będziecie jednak się troszeczkę tutaj bać przyszłości. Przyszłości, tutaj Wam coś chodzi po głowie, boicie się czegoś, boicie, że sobie nie poradzicie z tym wszystkim. No i tutaj widać, że, że człowiek um, na końcu będzie taki naprawdę wyczerpany tutaj swoim zaangażowaniem, ale wydaje mi się, jak ja patrzę właśnie na te karty, że na końcu ta satysfakcja z tego, że coś osiągnęliście i to było takie wyczerpujące, ta droga była taka mozolna, ale jednak się z czegoś uwolnicie tutaj. Wydaje mi się, że to, do, na co tutaj pracowaliście, da Wam również e, takie zabezpieczenie finansowe, abyście mogli wyjść właśnie e, z jakichś kłopotów finansowych, że tak powiem, bo ta piątka właśnie tutaj pokazuje, że człowiek się martwi, człowiek się martwi, że coś, że coś może nie wyjść, tak, że coś może się nie udać, że mam za mało pieniążków do przeżycia, czy tam do spłacenia czegoś i tak dalej, i tak dalej. A tutaj właśnie widać, że Wy właśnie się uwolnicie z tych problemów finansowych, z tych trosk finansowych, tak, że tutaj będziecie mieli coś, co będzie Wam dało taką stabilizację, można tak powiedzieć. Będziecie mogli zabłyszczeć tym, co tutaj osiągniecie. W przeszłości macie Króla Mieczy, który właśnie pokazuje, że wydążyliście, naprawdę się wytężaliście, że tak powiem, do tego, aby coś osiągnąć. Tutaj właśnie chodzi o, o te pieniążki, o jakieś zabezpieczenie finansowe i tutaj e, szliście po trupach, można tak powiedzieć, tak? I na końcu sami, <laughs> sami będziecie takim troszeczkę małym trupem, że tak powiem, bo Wam po prostu już na końcu sił zabraknie, ale wszystko jedno dopniecie, dojdziecie do, do Waszego celu. Czyli zaangażowanie i to zaciśnięcie zębów było tutaj mocne, było tutaj mocne u Was, tak? E, świadomość, świadomość, dziewiątka monet, karta właśnie pokazuje, że będziecie zbierać plony ze swojej pracy. Dziewiątka monet, dużo, dużo będzie tych monet, tak? No to nie jest dziesiątka, ale zawsze dziewiątka. Czyli będzie jakaś, e, jakaś, e, um, jakaś, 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 <laughs> tutaj mi zabrakło słowa, jakiś powód do radości, jakiś powód do satysfakcji z tego, w co, włoży, w co człowiek włożył właśnie pracę. Także tutaj będzie satysfakcja z tego, w co się kiedyś tam, czy to tygodnie temu było, czy miesiące temu zaangażowaliście. Także satysfakcja będzie duża. W waszej podświadomości macie śmierć, czyli um, wy wiecie, że coś musi się w waszym życiu zmienić, coś musi się zakończyć, co dla was nie było już przydatne.
Mamy gwiazdę, spełnienie marzeń, uzdrowienie, mamy transformację, mamy króla kielichów. E, powiem Wam tak, że gdzieś tam w głębi sercu macie takie uczucie, ja już nie chcę walczyć, ja chcę odpocząć, ja w końcu chcę, chcę, aby moje życie zaczęło być takie lekkie. E, tutaj jest to uczucie takie, hmm, ja już nie chcę mieć tych problemów, tych trosk, nie chcę się angażować, nie chcę tak harować, tak, na to, żeby coś mieć. Ja w końcu chcę również, aby troszeczkę to życie mi pomogło, aby wyszło mi naprzeciw, abym mogła czy mógł również się cieszyć tym, co y, osiągnęłam lub osiągnąłem y, i nie tylko tą harówą, że tak powiem. No ale Panna to jest, to są monety, to jest wasz odpowiednik, jesteście elementem ziemi i wy wychodzicie z założenia, że wy musicie pracować i to dużo na coś, tak? Także tutaj muszę powiedzieć, może taki dzwonek <laughs> będzie u was. Nie pracujcie ponad swoje siły, nie pracujcie ponad swoje siły, daj, dajcie też życiu troszeczkę szansy na to, żeby wam pomogło, tak? Także e, taka równowaga powinna się tutaj właśnie znaleźć z waszymi możliwościami, jakie wam, między waszymi możliwościami, jakie wam życie daje i waszym zaangażowaniem, tak? Nie tylko swoją pracą wszystko sobie wypracowywać i, i potem, ale również e, wierzyć, wierzyć w to, wierzyć, że życie wam wyjdzie naprzeciw. E, wasza energia, szóstka kielichów. No tutaj patrzycie troszeczkę do tyłu, tutaj taka melancholia jest do, do czasów dzieciństwa i chcecie właśnie tej beztroskiej, beztroskich czas, beztroskie czasy znowu mieć, ten beztroski czas, e, kiedy to człowiek nie był taki obciążony tymi problemami, tym pogonią za tym dniem, e, za tym rozwiązywaniem tych problemów, pogonią za tym, aby coś osiągnąć w życiu. I tutaj jeszcze raz widać tą refleksję. Wy chcecie takiej lekkości w życiu, lekkości, wasza podświadomość i wasza energia, tak? Ja w końcu chcę zakończyć tutaj tą, to podążanie za moimi celami i chcę troszeczkę właśnie tak odpocząć, cieszyć się po prostu tym dniem dzisiejszym, nie myśląc o tym, co będzie jutro. No ale to tak ciężko jest. <laughs> Wasza energia zewnętrzna. Tutaj jest coś, ktoś będzie chciał Was inwes- zainwestować. Duża energia, widzę jakichś ludzi. Być może ja pod, podpisanie jakiejś umowy i powód do radości, czyli zakończenie, podpisanie być może jakiejś umowy, jakiegoś umowy o pracę, być może umowy jakiejś notarialnej, może wejdziecie w jakiś układ z kimś, być może tutaj również będzie jakaś inwestycja, która dla Was będzie przydatna. E, czyli inwestycja, inwestycja. Ktoś z zewnątrz będzie chciał z Wami wejść w jakiś taki solidny układ, tak? Bo tutaj mamy również tą równowagę, tą sprawiedliwość, także to nie będzie ktoś, kto będzie Was oszukiwał, ale ktoś, kto będzie naprawdę chciał Was inwestować. Tutaj właśnie, tak jak powiedziałam, mogą być sprawy zawodowe. Być może jakaś lepsza pozycja w pracy, być może nowa praca i lub inne sprawy związane yy, właśnie z inwestycją. Ktoś z zewnątrz widzi w Was potencjał. Czego Wy się boicie? Wy się boicie rozczarowania, siódemka kielichów. Boicie się tego, że to wszystko może nie wyjść. Wy tu się staracie. Dla mnie to takie, takie typowe jest tutaj praca, praca, tak? Pieniążki, praca. Um, wy się staracie, wy, wy chcecie, żeby tutaj właśnie to wszystko było takie fajne, żeby Wam się to życie fajnie układało, ale boicie się, że to może nie wyjść, te Wasze inwestycje. Tutaj ta obawa jest duża, że możecie się rozczarować, bo gdzieś tam w kimś widzieliście coś, czy widzicie coś, czego tak naprawdę nie ma, tak? Te zaufanie tutaj. No jeżeli zaufania nie ma, to trzeba sprawdzić tego człowieka, <laughs> wziąć troszeczkę tak pod lupę i zobaczyć, kto to jest, co to jest, tak? Żeby coś nie podpisać, co będzie na Waszą niekorzyść. W, pod, w karty na przyszłość, karty na przyszłość, cesarzowa i dwie monety. Jaka jest zmiana? E, taka pozytywna, gdzie będziecie zauważeni? Cesarzowa, gdzie będziecie zauważeni? Jeszcze raz as buław, as kielichów i dwójka buław. Ja muszę powiedzieć, tutaj się również szykuje być może takie szczęście też prywatne, bo tutaj mamy asa kielichów. Ja tutaj widzę dwa aspekty, zawodowy lub, tak jak powiedziałam, jakiś materialny, być może jakaś inna um-, jakaś umowa będzie podpisana, notarialna z kimś tam, kto będzie widział w Was potencjał. Być może wejdziecie właśnie w jakiś układ w kimś, być może coś sprzedacie, kupicie lub now, otwarcie swojej firmy, wspólnej firmy z kimś i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie tutaj jest jakiś potencjał, ktoś widzi w Was potencjał.
I jeżeli chodzi o sprawy sercowe, tutaj widać, że ludzie będą Was widzieć. Z jednej strony będziecie zauważani jako dobry partner do robienia z nim interesów, z drugiej strony ktoś Wam otworzy się, jeżeli chodzi o uczucia, as kielichów. I tutaj znowu jakiś nowy początek. Dla mnie to tak jakby dwa początki były, miłości i, i spraw finansowych, i, i praca, tak? Tak jak, jak się zaczyna walić, to się wali wszystko, jak się zaczyna kręcić, to się zaczyna kręcić wszystko, nie? Czasami tak jest. No ja już też takie rzeczy przeżywałam, także wiem, o czym mówię. I em, tutaj właśnie ja muszę powiedzieć, ta ostatnia karta, która się pokazała, ta dwójka buław, wy nie będziecie przekonani do końca, czy to jest to, co wy chcecie. Ja powiem tak, wy tu fajnie, to fajnie się układa, to fajnie wszystko wygląda, wy zostaniecie zauważeni jako partner, jako potencjalny partner, być może um, jesteście już w związku i wasz teraźniejszy partner będzie chciał was dalej inwestować i, i, i będzie was zaczyna, <laughs> zacznie nosić na rękach, że tak powiem, bo zauważy, że jednak to się opłacało z wami, albo ktoś nowy się pojawi, ale wy nie będziecie do końca przekonani, że to jest wasza bajka, że to jest wasze życie, że to jest coś dla was. Hm. I tu jest dylemat. Wchodzić to, czy nie wchodzić. I ta karta, ta dwójka buław na końcu właśnie pokazuje, człowiek tak siedzi przed tymi, przed tym oknem, patrzy w dal, układa sobie jakieś plany, ale tak do końca nie jest przekonany, czy to jest dla niego. Bo akurat to życie tak się ułożyło, a nie inaczej, tak? Ja nie, nie mogę tutaj powiedzieć, że my zawsze jesteśmy winni temu, bo akurat um, jakiś tam błąd popełniliśmy lub robiliśmy coś w, w którymś, w jakimś tam kierunku i właściwie osiągnęliśmy coś, co tutaj widać, tak? To osiągnięcia tutaj widać, człowiek się z czegoś wyzwolił, ale na końcu człowiek jest też taki troszeczkę zablokowany, bo jak się skończy właśnie te, ta pogoń za czymś, to taka refleksja przychodzi i człowiek się tak zastanawia, jestem teraz szczęśliwy czy nie. Hm. Czy to, co tutaj nowego się pokazuje, czy to jest dla mnie? Czy to przyniesie mi naprawdę szczęście? Tutaj jest ta karta szczęścia. Ale czy wy podacie temu szczęściu rękę? I tu jest pytanie. Jestem ciekawa, jak, jak będzie w tym miesiącu. Czy Czy zrobicie ten krok do przodu i przeskoczycie właśnie przez te swoje lęki, lęki, obawy, można tak powiedzieć, obawy, może to nie są lęki, ale takie troszeczkę obawy siedzące w Was i będziecie się e, tutaj troszeczkę dołować, dam sobie radę, czy nie dam sobie rady, e, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie. Niekiedy tak jest, że życie nam daje możliwości, sytuacje się układają tak fajnie, niby fajnie i, i tak jakby spojrzeć z boku, no to wszystko fajnie jest, tak? Ale również zależy od tego, co my czujemy w sercu tutaj, co my czujemy w sercu. W każdym razie w waszej podświadomości jest ta, ta myśl, coś musi się zakończyć, abym ja była, czy był szczęśliwy, coś musi się zakończyć, ja muszę w końcu wyjść z czegoś, co mnie trzyma, co mnie troszeczkę blokuje na to szczęście, które tutaj dla mnie właśnie się rodzi, które się pokazuje, te sytuacje, które dla mnie się tutaj układają. I tak ja widzę, że do końca tutaj nie będziecie aż tak szczęśliwi. Um, to będzie zależało od waszego spojrzenia na tą sytuację, na wasze życie. Trochę refleksji i być może wtedy będzie, poczujecie tą świadomość, ja osiągnęłam coś, czy osiągnąłem i to daje mi szczęście. W każdym razie wydaje mi się, że w tym miesiącu ta refleksja będzie bardzo potrzebna, aby dalej podążać. Zatrzymać się na chwilę, zastanowić się nad swoim życiem, spojrzeć przez okno, spojrzeć przez e, z takim odstępem na to, co się stało, na to, co było i zastanowić się, jaka ma być moja dalsza droga, co mogę zrobić w tej sytuacji, aby dostrzec to szczęście, aby dać sobie szansę na to nowe. Albo dajecie sobie szansę, albo zmieniacie kierunek. Kochani, hmm, ciekawy miesiąc się zapowiada. E, jestem ciekawa, jak to u Was się rozwinie. Mam nadzieję, że pozytywnie, bo macie ogromne szanse i mam nadzieję, że pozwolicie losu troszeczkę sobie pomóc. Także kochani, trzymajcie się, uważajcie na siebie i do zobaczenia.